Zaszła noc w ogrodzie. Harumi? Co ty tu robisz o tej porze w ogrodzie? Wyszłam na chwilę. Lubię tak czasem w nocy się wymykać i spoglądać, najczęściej w gwiazdy albo w ogród. Zależy, gdzie jestem. A co, nie masz domu? W sensie, że... To nie tak miało zabrzmieć, w sensie, że wiem, o co ci chodzi. Że nie mam takiego swojego miejsca w tym świecie. O to ci chodzi? No tak. W większości to tak.
A jakie są twoje ulubione kwiaty? Moje? Te czerwone. Róże? Tak. Ponoć e, nauczyciel nauczył, róże są oznakiem miłości i oddania. Tak, to prawda. Róże są znakiem miłości lub oddania, albo też oznaczają co innego. Krew. Jak wiadomo, róże są czerwone. Ale są też i białe, i róż, i różowe. Wszystkie gatunki są takie same. Przykro mi z powodu twojej matki, Mustafo. Wiem. Moja siostra nie chce się nadal pogodzić ze mną, tym bardziej z tobą. Ech, ten świat sprowadza wszystkich w, o, w otchłań. Tak sądzę. Nie miałem okazji e, tego powiedzieć, w sensie, że może po prostu powiem tak. Opowiedz mi o swoich rodzicach. Wspomniałeś tylko o ojcu, a matka? Powiedziałem coś nie tak? Nie, nie, skąd, ale moja historia jest niemalże tw- twoja, ale dużo gorsza niż, niż twoja. W jakim sensie? Opowiedz mi. Nie wiem, co mam powiedzieć. Opowiedz. Nikomu nie powiem, przysięgam. A tak może, tak propos, to może się przejdźmy się po ogrodzie. Czy chcesz zostać tutaj? Możemy się przejść. To opowiedz mi o swoich rodzicach, których pamiętasz. Dobrze. Moja historia właściwie się zaczyna dosyć drastycznie. Czemuż to? Bo kiedy miałem parę lat, właściwie kiedy byłam jeszcze dzieckiem, miałem, miałam swoich prawdziwych rodziców, ale niestety wybuchł pożar w naszym domu. I niestety moi rodzice zginęli.
Przykro mi bardzo. Nie chcę się narzucać albo coś, ale jak oni zginęli? To jakim cudem ty przeżyłaś? I w ostatniej chwili mnie, tak powiem, wyrzucili mnie, ale żeby, po to, żeby mnie ratować. A sami oni zginęli. U, przykro mi bardzo. A ten twój ojciec? Czyli, czyli twój ojciec, ten, którego masz obecnie, to jest... Mój ojciec mnie przygarnął. Kiedyś. Kiedy byłam na ulicy. Mnie przygarnął. Mnie nauczył wszystkiego, co umiał. I taka jest moja historia. A ty opowiedz coś o sobie, książę. Mów mi Mustafa po prostu. A to Mustafa. No cóż. A możesz powiedzieć, jakie były, jakie są teraz twoje relacje z twoim ojcem? Ze sułtanem Muradem? No dobrze. Ja w sumie z ojcem mam, ale nie ma za dużo dla mnie czasu. Wiadomo, władza, sprawy państwowe, to wszystko miesza się. I tak to jest. No. A z twoją matką? Boże, miej ją w opiece. Amen. Z matką byłem bliżej. W sumie to przez cały czas tylko byłem pod opieką matki. Ojciec tylko chwilę zerknął na mnie, czasem ze mną pogadał i sprawy państwowe. To dlatego tak wyjechałeś wtedy. I wtedy spotkałeś mnie. Wiem, czasem potrafię być gniewny, w sensie... Ach, po prostu nie możesz wyrzucić tego z siebie, w sensie, że jesteś wybuchowy. Dokładnie. O właśnie, tak przy okazji, nie chciało tobie ci się może pojechać gdzieś ze mną? Zobaczysz targi, albo jeszcze zobaczysz moją północną granicę. Tam mam moje ulubione miejsce. Tam, gdzie spędzam najwięcej czasu. Właściwie, jakby nie patrzeć, tam, gdzie spędziłem prawie że całe moje dzieciństwo. Na trenowaniu, strzelaniu z łuku. <laughs> W ogóle. Tam bardzo lubię przebywać, ale mój ojciec, mój ojciec zawsze powtarza, że nie powinienem tam jechać, bo tam, bo tam jest granica pomiędzy nasz, moim właśnie państwem, a, a niestety państwem Selima.
Więc nie jest tam czasem bezpiecznie, ale zwykle udaje mi się stamtąd uciec od czasu do czasu, jak y, jakiś patrol ucieka. To jesteś odważny. To co, zgodzisz się? Dobrze. Ze samego rana, tak? Tak. No, no dobrze. Genialnie. Nadeszła... Nad, nadszedł dzień. Tak właśnie wyglądają nasze targi. Pełno tu mięsiwa, słodyczy, owoców i oczywiście są naczynia. To bardzo żywy, energiczne, a zarazem niebezpieczne miejsce. Czemu niebezpieczne? Bo tu się roi od wszelkiego rodzaju bandziorów, czy jakichś złodziei, jak to w typowych targach. Tak to jest. Ładnie tu. Sprzedaję świeże owoce. Chodźcie, chodźcie. M- oto nowy owoc. Figi. Ile chcesz za nie? Ło, panie. Wierzę, że pan tutaj bogaty. Jak pan, jak pan chce, to śmiało. Można za darmo, to są na razie próbne. Tutaj mój nowy owoc. Dobrze, spróbuję. Ej, zaraz. Książę Mustafa? Łomości panowie, mos panowie! Czekaj, kto ty? Be, Bejra Naga? To ty? O, ho, ho, no to kurczę, nie wiedziałem, że tutaj cię spotkam. Ja ciebie również, książę. O, widzę, że jakaś wybranka. Twoja tam? To nie wybranka, tylko towarzyszka. Jasne, jasne. Mon chéri. Przepraszam za niego, on jest takim Francuzem. Słyszę o Francuzach. Ponoć mają słabość do owoców. Zgadza się, młoda damo. Zgadza się. My, Francuzi, ach, mamy aż słabość do owoców. Hmm. Dobre te figi. Skąd je sprowadzasz? Z Afryki. Tam ponoć rosną. A nie z Wielkiej Brytanii? Nie zawsze uczone z Wielkiej Brytanii pochodzą te owoce. Książę, błagam cię, przecież figi rosną w, na drzewach... Rosną na drzewach babałowca. O, no to nie widziałem. Dziękuję. A kiedy będzie dostawa owoców do pałacu? Już niedługo, Mustafa. Mam nowy towar. To dobrze. Niech ci się wiedzie. Tobie również, książę. Ach, ten Bechramaga. Zawsze potrafi mnie czasem rozbawić, jak to Francuz.
Halo, zatrzymać złodzieja! Mam ci, ty gnoju, oddawaj to. Człowieku, co ty robisz? Ten gnój ukradł mi właśnie rogala. Proszę pana, niech pan mnie ratuje. Mów, chłopcze. Ale jego... Zamilcz. Mów, dziecko. Gdzie są twoi rodzice? Moja matka nie żyje, a mój najstarszy brat poległ w bitwie pod Anatolią. A twój ojciec? Mój ojciec tylko siedzi i chleje. Co? Gdzie on jest? On jest na targowisku z winami i kawą. Zaprowadź mnie do niego. Tak nie może być. Ależ panie, on mi ukradł... Człowieku, będzie się pastwił nad tym dzieciakiem, że ci ukradł rogala. Pomyśl trochę. Przepraszam, panie. Zaprowadź mnie do twojego ojca. Ej, ty człowieku! To twój syn? <gasps> Tak. A co on znowu wywinął? Ukradł pewnemu sprzedawcowi rogala. Ponoć mówi, że się nim nie opiekujesz tak jak powinno być. Eee, tam gadasz tylko. Chodź tu do mnie, synciu. Nie pójdę do ciebie. Ty pijesz, wręcz bym powiedział, że chlejesz. Dzień i w noc, bez przerwy. O ty mały gnoju, ty, ty, ty skurwysynu, wrat, chodź tu do mnie. Już się kurde nauczę, jak... Jak się powinno się zwracać do ojca. Zostaw go. Co, taki dzielny? Bij się ze mną, jak taki mądry. Aha, moja ręka, aha. Gdyby nie to, że jest przy mnie kobieta i dziecko, zatłukłbym cię jak psa. Nie powinno się bić własnych dzieci, a tym bardziej ich na, od, nazywać ich od skurwysynów. Czy to jasne? Mam nadzieję, mam nadzieję, że to będzie dla ciebie nauczka. Straże! Pojmać go i powiesić go! Co teraz ze mną będzie? Spokojnie, pójdziesz do szkoły. Straże! Zaprowadźcie tego młodego chłopca do, do naszej szkoły. Zapiszcie go do, do akademii. Niech się wyuczy i się wykształci. Nale- należy mu się to. Za te sprzeciwności losu. Dziękuję, panie. I wyszkolcie go na dobrego żołnierza. Godnego rycerza. Dziękuję, panie. Kiedy zostanę żołnierzem, chcę ci służyć u twojego boku. Mam nadzieję, że się kiedyś zobaczymy, chłopcze. Jak się nazywasz?
Ron. No to Ron, do zobaczenia. Może za parę lat będziesz w mojej służbie, jako żołnierz. Godny mojej świty. Dziękuję, panie. Czemu darowałeś życie temu chłopcu, chociaż ukradł tego rogala? Harumi, nie chodzi o to, czy ktoś ukradł, czy nie. Ważne z jakiego powodu. A przede wszystkim to jeszcze dziecko. Ma jeszcze trochę życia przed sobą. A ten, a ten głupiec powinien... Gdyby nie to, że ty byłaś z nim, ja bym go utłukł jak psa. Nie można tak. Żeby własny ojciec bił swojego syna. To jest po prostu dramat. Ale co zrobić? Tacy są ludzie. Niech ten chłopczyk dorośnie i będzie z niego dobry żołnierz. Dobrze, trzeba pojechać na północną granicę. Pokażę ci tam moje miejsce. Nie wiedziałem, że jesteś taki miłosierny. Nie chodzi tu o miłosierność. Ale żal mi tego chłopca. Naprawdę. To tutaj. Północna granica pomiędzy moim państwem a państwem moje, mego wuja i wroga, księcia Selima. Tutaj dorastałem i ogółem się szkoliłem. Zaraz, gdzie moje worki treningowe? Chyba byli tutaj. Albo ktoś był. O, ale tak, bądź razie, to jest moje drzewo. Tutaj lubiłem na nim zawsze trenować. Piękne te drzewo. Ma już swoje lata, ale jeszcze rośnie i ciągnie. Tak to jest, ale nie mogę pojąć, gdzie są moje worki treningowe i tarcze. I gdzie, i gdzie moja zbrojownia, bo tutaj miałem gdzieś zbrojownię. Sobie zrobiłem taką własną z paru patyków i, i tylko jeszcze tam paru innych rzeczy, ale gdzie jest ta zbrojownia? To jest podejrzane. Wiem, że tutaj często chodzą tutaj patrole, ale zazwyczaj ich unikałem lub zawsze przed nimi zdążyłem się wytrenować, ale to jest podejrzane. Przecież tu miałem wszystkie moje worki treningowe, tarcze, wszystko co tutaj właściwie pół życia tutaj spędziłem. Ale coś tu jest za cicho, bo zwykle o tej porze słyszę krzyki orków. Za cicho jest. A, to jest ten, to jest ten książę Mustafa. <laughs> Jesteś w pułapce, młody książę.
<laughs> Kogo, kogoż tu widzą moje oczy, jak nie samego księcia Mustafę? <laughs> Nie spodziewaliśmy się tutaj gości. Ten głos. Znam. Harumi, stój za mną. Absterra. Nie sądziłem, że cię kiedykolwiek jeszcze zobaczę. O, wiesz, Mustafa, czasem tak bywa. Jak nie mam, tutaj byłeś nie raz. Wiem. Słyszałam, kiedy patrolowano tą okolicę, że syn sułtana tutaj trenuje swoje sztuki walki. Co za zbieg okoliczności. Skąd wiedziałeś, że ja tutaj jestem? O, to moja tajemnica, ale cóż. Brać go. Absterra, ostrzegam cię. Nawet się nie masz mnie atakować. Jestem następcą sułtana. Więc bym nie radził. <laughs> Oj, Mustafa, jak się rządzisz? Wiadomo, w czyich żyłach płynie krew. Lecz tak się składa, że ród Osmanów dzisiaj wygaśnie. Brać ich! Brać go żywcem! Harumi, stój pod drzewem. W razie czego użyj miecza. Nie wahaj się. Giarla! Kto chce pierwszy? Tia. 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 Zabijcie go. Chociaż nie. Albo nie wiem. Ech! <laughs> Nie ma szans z nami. Za dużo ich. A jeszcze przybędą, przybędzie ich więcej. Nie uda ci się to, Absterro. Choćbym miał zginąć. Aaaa! To wszystko, na co cię stać? <laughs> To ma być przyszły książę? Ha! Dawaj jeszcze raz. Haha. Co się dzieje? To Akita. Strażnik lasu. Nie, proszę nie! Aaaa!
Jeśli jeszcze raz zbliżę się do księcia... Nie, Akito. Nigdy to już nie powtórzy. To moje ostatnie ostrzeżenie! Dlaczego nie posłuchałeś ojca? Przepraszam, chodź do domu. Byłeś bardzo dzielny. Akito, odprowadź Harumi. Chcę dać mojemu synowi nauczkę. Mustafa! Mustafa, zawiodłem się na tobie. Tak, wiem. Mogłeś tam zginąć. Zlekceważyłeś mój zakaz, a co gorsza, naraziłeś całą naszą dynastię na wymarcie. I Harumi. Chciałem być odważny tak jak ty. Jestem odważny, kiedy trzeba. Odwaga, Mustafa, to nie jest narażanie się bez potrzeby. Ale ty się nie boisz niczego. Dziś się bałem. Dziś? Tak. Bałem się, że ciebie stracę. O, nawet sułtan się boi. Mhm. Ale wiesz co? Co? Naj, największego boja mieli żołnierze. <laughs> Bo wiesz, że z twoim ojcem nikt nie zadziera. Chodź no tu. Nie, nie, ach. <laughs> Ojcze, hmm? Lubisz mnie? <laughs> Pewnie. I zawsze będziemy walczyć w ramię w ramię. Mustafa, powiem ci, co kiedyś powiedział mój ojciec, a twój dziad, Sułtan Ahmed. Spójrz na gwiazdy, bo z nich patrzą na nas wszyscy władcy z przeszłości. Naprawdę? Tak. Jeśli będziesz samotny, nie zapomnij, że ci władcy ci pospieszą z pomocą. I, i ja także. Sama już nie wiem, czy jednak zabić go, czy nie. Nie wiem.